Nasty or nice?
Nauczycielka aktorstwa oskarżona o gwałt na uczniu. trzydziestopięcioletnia Stephanie McCrea to nauczycielka aktorstwa z Evergreen High School. Jest odpowiedzialna za reżyserowanie sztuk wystawianych przez jej szkołę i spędza sporo dodatkowego czasu z jej uczniami. Rodzice uczniów twierdzą, że jest lubianą nauczycielką. Jednak we wtorek została aresztowana pod zarzutami czterokrotnego gwałtu na nieletnim uczniu. Do stosunków miało dojść wcześniej w tym miesiącu, ale nie ujawniono więcej szczegółów. Nie wiadomo więc, czy doszło do tego na scenie z użyciem elementów scenografii do jej nowej sztuki o Holokauście. A może wszystko zostało ustawione przez zawiedzionego ucznia, który nie dostał roli w przedstawieniu. Póki co wiemy naprawdę niewiele. Ale wystawianie sztuki o Holokauście w szkole średniej to bardzo odważny ruch. Ta babka ma jaja. Pytanie tylko, czy nie należą one przypadkiem do jednego z jej uczniów.